Witajcie wagi. Zapraszam Was na rozkład na ten tydzień od 15 do 21 stycznia. Już wcześniej rozkład zaczęłam, teraz go skończę. Tam będzie podzielony na dwie części. To jest druga część właśnie, co musi odejść, co musicie odpuścić. To są toksyczne energie, z taką energią macie do czynienia, tak? To jest karta diabła. Jeszcze odwrócona, to też najgorsze, co może być, jak widzicie. Karta diabła to są bardzo toksyczne energie, to jest uzależnienie. To też również może być i przyjemności za pieniądze, wiadomo jakie. Z taką osobą możecie mieć do czynienia i to musi odejść w końcu do przeszłości. Być może, jak wcześniej powiedziałam, tam jakaś osoba trzecia, która była u Was w Waszym związku, która być może burzyła Waszą stabilizację i nie wiedzieliście, którą wybrać w tej dwójce kielichów, to lepiej zostawcie. Tutaj pokazuje się giermek kielichów, to jest osoba niedojrzała, która musi wszystko spróbować, wszystkiego doświadczyć. No jeszcze jak tutaj prezentuje się karta diabła, no to właśnie. No i ta osoba też i przede wszystkim jest nieodpowiedzialna finansowo, prawda? Skoro <clears throat> kieruje się taką energią. Dobrze, jeszcze zobaczymy, jak u Was w pracy i finansach. W pracy i finansach. Jak tam w pracy i finansach dla wag na przyszły tydzień? Ósemka mieczy. No i super, no i super, postawicie po jakiejś walce, tak? Bo być może będziecie chcieli osiągnąć tą stabilizację finansową i proszę, no tutaj pokazuje się królowa buław, kochankowie jeszcze do tego. Królowa buław, to z taką osobą możecie mieć do czynienia, to jest baran, lew lub strzelec, tak? I kochankowie, czyli tu był jakiś zawód, być może jakieś straty z tą osobą związane i tutaj będzie walka z tą osobą lub ta osoba właśnie może Wam pomóc, tak? Bo tu jest jeszcze na spodzie odwrócony giermek buław, to taka osoba, z taką niedojrzałą osobą możecie mieć do czynienia, która być może będzie działać zbyt pochopnie i manipulować waszymi no, decyzjami. I to właśnie proszę, jeszcze pokazuje się dziesiątka kielichów, tutaj straty, tak, i trójka kielichów, czyli zdrady.
Tutaj był być może związek, tak? I tutaj doszło do zawodu miłosnego i tak, zburzenie stabilizacji po prostu przez jakieś zdrady z jakąś nieodpowiedzialną osobą po prostu. Tu widać odcięcie, walka. I w końcu postawicie jasno i klarownie na siebie, tak, stawianie granic, przegonić te demony przeszłości, niech sobie idą tam, gdzie ich miejsce. Jeszcze zobaczymy wasz ostateczny wynik, ale tutaj wam się uda coś wygrać, tak? Uda wam się coś osiągnąć, postawicie, moje drogie wagi, na siebie i na własne szczęście. Zobaczymy, jaki będzie tego wynik. Rycerz kielichów, no proszę, cesarz, rycerz kielichów to jest osoba, która no niestety kieruje się uczuciami nie tylko do jednej osoby, ale też do wielu kobiet, tak? To jest rak, ryby, skorpion, moje drogie wagi. I ta osoba nie jest stabilna i działa po prostu władczo. Ona by chciała ustawić, proszę, niedojrzała osoba w karcie Słońca to może być związane równie dobrze z dziećmi, to może być czyjś mąż, tak? Lub to jest wasz mąż, ale to jest sprawy związane z dziećmi, to jest potrzebna transformacja lub coś odejdzie do przeszłości. I proszę, to jest podejmowanie decyzji po prostu stanowczo. Jeszcze karta Księżyca, czyli coś wyjdzie na jaw, jakieś ukryte tajemnice związane być z tą osobą, tak? Bo ta osoba działa w ten sposób, że no dość narcystycznie, żeby zdobyć własne szczęście. A w karcie Słońca to są sprawy związane właśnie z dziećmi. I to czas wyjść z iluzji, przemyśleć te swoje decyzje i ten karta cesarzowa, proszę, to chodzi o sprawy małżeńskie. Cesarza i cesarzowa to jest małżeństwo, prawda? I tu jest konflikt pokazany i tu są tajemnice ukryte, to też rysuje się rak, ryby, skorpion i to jest zakończenie jakiegoś cyklu. Z miłości są do siebie i w karcie sprawiedliwości jasna ocena sytuacji, to jest po prostu z losu. To jest po prostu z losu. I też odejście od tego po prostu po tym zranieniu, po tym wszystkim. I zostawić, bo z tym rycerzem kielichów, no niestety stabilizacji no nie da się, to jest osoba niedojrzała emocjonalnie, a tym bardziej uczuciowo, prawda?
Karta Rady. No właśnie, cesarzowa. To jest osoba, która przede wszystkim dba o rodzinę, o dzieci, o bezpieczeństwo domowe, o stabilizację finansową, tak? I po prostu pod tym względem będzie przybicie lub z taką osobą możecie mieć do czynienia, prawda? No i to wybór drogi, no, czekanie na efektów działań, tego wszystkiego. Tutaj rysują się sprawy tak samo prawne, bo to jest z człowiekiem, który jednak nie ma stabilizacji finansowej, który nie umie się posługiwać pieniędzmi, tak, być może próbuje cokolwiek osiągnąć, żeby zbudować tą stabilizację i rozpocząć coś nowego, ale raczej mu to nie wychodzi. Dlatego też na taką osobę uważajcie, proszę Was, drogie wagi. I tą toksyczną energię wygońcie ze swojego życia i wtedy będziecie szczęśliwe. I też tutaj właśnie ta osoba może Wam równie dobrze pomóc, prawda? Bo tutaj jest rycerz kielichowaty, cesarzowa, czyli to jest o, no, stanowisko oczywiście wyżej i odcięcie się. Odcięcie się po prostu od tej energii. Równie dobrze też trzeba uważać na słowa, jakie się rzuca, bo można tego pożałować. To też są takie, też jest, myślę, to też jest również komunikacja z tą osobą. Uważać na słowa, bo to mogą się obrócić przeciwko Wam i po prostu działać roztropnie. Dobrze, dziękuję Wam, wagi, i życzę pozytywnych energii na ten cały tydzień. Oby przyszedł miło i spokojnie.